Nagraj ze Spaza, bo ma depresję, bo jego kanał przechodzi kryzys. 15 lajków pod tym.
No to dla beki se zrobiłem.
Ale chuj mnie to, że to dla beki było. Powiedziałeś, że to jest nieprawda.
Ale co to ma wspólnego z tą dramą tutaj, co ty powiedziałeś o mnie, jak mnie wyzywałeś?
Bo powiedziałeś, że masz wyjebane na wyświetlenia, a co napisałeś?
Prawda.
Bo to jednak coś ma wspólnego.
Ale kiedy powiedziałem, że... Nie, serio, kiedy... Ja nie mówiłem teraz, że mam wyjebane na wyświetlenia.
Cofnij sobie kurwa live'a i
Powiedziałeś to,
Dobra.
zobacz, co powiedziałeś.
typie.
Dobra, czekaj.
Hey, wake up.
Mam na te wyświetlenia i na TT.
Wiesz co, ale ty mnie trzy razy, trzy takie akcje już były, więc po co ja mam do ciebie pisać, jak trzy takie akcje były?
Jakie trzy akcje?
Pierwsza, co porównywałem ten przedwakacyjny film i powakacyjny, to napisałeś, że mnie nigdy nie lub...
No i co ja ci tam napisałem? Że nigdy cię nie lubiłem, ale nie rób z siebie ofiary i nagrywaj dalej.
Tak, i po godzinie usunąłeś...
Dałem ci nawet łapkę w górę pod tym filmem, żebyś kurwa nie przestała nagrywać.
Nie. Nie, ty...
I dla ciebie to było chamskie to, że napisałem ci, że masz nie przestać nagrywać, tak?
Nie, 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 nie. Ty napisałeś, że mnie nigdy nie lubiałeś. I że płaczę o to, że mi aktywność spadła.
Ja też nie.
I potem coś tam jeszcze napisałeś.
No, napisałem, że robisz z siebie ofiarę.
I potem napisałeś tam, że over skupuje sobie i go zwyzywałeś. A potem miesiąc później, czy nie wiem ile tam nagrywał z nim, no to wiesz. Trochę nienormalne. Tak samo na live też go wyzywałeś i podobno każdy mi mówił, że ty mojego tego... Kurwa, ktoś mnie pałkuje.
Hey, wake up.
Mówiłeś na live, że każdy mi mówił, że na twoim live ty sprawdzałeś moje filmy i krytykowałeś się, więc...
Ej.
Każdy ci mówił, wciąż nie dajesz mi dowodu, wciąż mi nie dajesz dowodu, że ja tak zrobiłem.
No, sorry. No nie mam dowodów, tylko ci ludzie mi tak mówili.
No to kurwa, dlaczego wyciągasz pochopne wnioski, bo takiego czegoś nie było.
No bo jak mi tak ludzie mówią, faktycznie większość ludzi, z którymi gadam, no to...
Ale wiesz, powiedz mi, czy ty wiesz, gdzie ja mam to, co ci ludzie mówią?
No nie, możesz się pochwalić, wiesz.
No, mam to głęboko w dupsku, co ci mówią. Nie dałeś mi dowodu i kurwa robisz dramę z niczego, bo zajebałeś jakieś powody i nie dałeś ani jednego dowodu, znaczy.
No dobra, słuchaj, ja bym tego... Słuchaj, ja bym tego filmiku nie wrzucał, bo dobra, te dwa powody są, no, takie okej, ale pod ostatnim oszustem, nie wiem, 3-2 dni temu nazwałeś mnie gejem, bez żadnego powodu, więc wiesz,
Co?
Czuję się urażony.
no
<laughs>
Idę z tym na policję.
Bo nie istnieje coś takiego jak satyra?
Ty, czekaj, aż ci przeczytam, co do mnie napisałeś.
to co napisałem do ciebie?
Jak to wszedłeś? Mów zjebie, mów nie kurwa.
Co ci powiedziałem?
<laughs> To na
Nazwał mnie gejem.
Ej, ale patrz!
odcinku powiedziałeś, że jestem pedałem i ciebie to uraziło.
Ej, Spaza, teraz daj mi coś powiedzieć, patrz.
No nie, powiedziałem, tak ci wyzwałem.
Daj mi teraz coś powiedzieć.
Ale nie, bo ty mnie bezpodstawnie wyzywasz,
No
Ale patrz!
ja ci nic nie
kto mnie...
Patrz!
zrobiłem, a ty mnie bezpodstawnie wyzywasz, więc chyba
Ej, poczekaj Spaza, poczekaj.
Zrobiłeś dramę.
mogę ci zrobić trochę.
Pozwij go.
Patrz, Spaza! Powiedziałeś do Vesaczego, że Vesaczi nazwał cię tam gejem, pedałem, nieważne. A wbiłeś się, co pierwsze, wbiłeś się na kanał i pierwsze co zrobiłeś, zacząłeś wyzywać.
No, prawda.
No właśnie, kurwa, ty jesteś
No.
Ty jesteś
hipokrytą, jebany.
No bo on mnie wyzywał, no tak, bo on mnie
hipokrytą level expert, nie?
Hipokryta jebany.
wyzywał, to chyba mogę, tak?
Boże
Nie
Słuchaj,
święty.
Nie możesz.
możesz.
Nie możesz, kurwa.
wy jesteście pojebani, serio.
Nagrywajcie to, nie?
Czy
Ej, słuchajcie, poczekajcie.
Słuchaj,
możesz, ale wiesz, jesteś hipokrytą.
Pa, znowu nas wyzwał, że jesteśmy pojebani, ale...
ja ten filmik nagrałem, on wysłał swoje tam dzieci, te, co go tak uwielbiałem, oni nawet filmiku nie obejrzeli, już dali łapkę w dół, jakiś pojebany komentarz.
Dzieci, ciekawe kogo widzowie pisali JS, JF, sorry, przepraszam, JF.
Słuchaj, No, jaki JF? Chyba
No JS.
JV.
JV.
No JV.
No a patrz, ile ludzi, ile dzieci pisało JS, więc wiesz. On mówi, kurwa, ty się zachowujesz, ale słuchaj, ty się jak jakiś dzieciak zachowujesz.
Ile dzieci? No to kurwa dziecko to nie jest widz, tak? Twoim zdaniem.
Weź ty piszcie na czacie jebać spazy, JS. No weź człowieku, ty jesteś normalny. Piszcie na czacie jebać spazę, no tak
Pa.
Ale
sobie.
Obejrzyj sobie
Tak dla
Spaza, kurwa, kto swoich widzów wołał,
swój film.
satysfakcji, tak dla satysfakcji.
debilu jebany? Jesteś jebanym hipokrytą, kurwa, czaisz
Dokładnie.
Ja jestem chyba...
to?
Nie, ty chyba nie wiesz, co to słowo znaczy, jebany idiota.
Tak, jesteś hipokrytą. Gościu, wiem, co to znaczy to słowo, bo
No.
No to
gadasz do Wesaciego, że cię uraża, że on cię
Ej, poczekajcie.
wytłumacz mi, jak ja jestem hipokrytą.
wyzywa, a wbiłeś na kanał i powiedziałeś Vesaczi, ty jebany pedale, czy coś takiego.
Aż mnie dryga, jak to słyszę.
W sumie
No tak.
No bo, no tak, no tak powiedziałem, no bo on na live mnie zaczął
zobaczysz nagrane, to mam wszystko.
Pa, ale czy ja cię wyzwałem na początku, jak tu przyszedłeś?
wyzywać od pajaca. Tak, na live mnie od pajaca wyzywałeś, od idioty
Ja...
No a kto mnie kurwa na
jakiegoś.
Ja pierdolę.
odcinku nazwał pedałem?
No bo ty
Kto mnie
Idę się powiesić,
mnie
zaczął
chłopaki.
nazwałeś, słuchaj,
Ej, Spaza, słuchaj.
wyzywać, Jovera? Gościu, chłopie, zaczyna z nami, jesteś gównem.
jak ty mnie gejem nazwałeś, to czego oczekujesz?
Ej, Spaza, słuchaj.
A potem mnie na live wyzywałeś, więc co ty oczekujesz, że wbiję tutaj i powiem, o cześć Vesaczi, co tam?
Spaza.
No chyba ci pojebało.
Spaza, słuchaj, typie.
No wiesz co, na swoim poziomie powinieneś
Pierwsze... Vesaczi, poczekaj.
Dobra, Kacpix, ty tam lepiej nie odzywaj się, bo jeszcze parę dni temu
zacząć grzecznie. Nie, daj mu powiedzieć, no kurwa.
Spaza.
pytałeś się mnie, czy nie nagramy odcinka, a teraz liżesz dupę Vesaciemu, więc wiesz, proszę cię.
Spaza, wchodzisz w zdanie z Vesaciemu, wyzywasz go na początku, zamiast to normalnie, kulturalnie wyjaśnić, typie.
No so, a nie, no, on kulturalnie mnie wyzywał na live, no przepraszam cię bardzo.
Od gejów.
Wyzywał mnie od pajaca,
Od gejów.
Ja...
debila i nie wiem co tam jeszcze.
Gejów!
<laughs>
Coś ci powiem.
Wszedłem na odcinek
Przesadzasz i to grubo, mordo.
Bez kitu, Vesaczi.
przy moment, bo przesunąłem sobie kawałek. Vesaczi jest jebanym pedałem.
Kurwa, ale wy jesteście żałośni, kurde, dupę mu liżecie i
No, no, no.
To
jesteście
No dobrze
jest
to niego.
spada, no jesteśmy żałośni.
żałosne, kto mnie nazywa pedałem na odcinku.
Może mam depresję, idę się zabić.
Słuchaj, ty mnie na live wyzywałeś i kazałeś swoim widzom, żeby wbijali na mój kanał i mi dawali łapkę w górę. Chociaż nie wiem, nie słyszałem, ale wszyscy wbili na mój kanał i zaczęli pisać komentarze, a pewnie nawet odcinka nie obejrzeli.
Łapka w górę.
To ja wtedy na live'a wbiłem.
Kto będzie oglądał 19 minut pierdolenia, powiedz.
Ja nawet...
A powiedz mi, jakie tam argumenty przedstawiłeś?
Bez kitu, kurwa.
I to jeszcze bez sensownego.
Pierdolenia, kurwa, sama prawda.
Żadne.
Sama prawda to jest i się nie przyznasz.
19 minut pierdolenia od jakiegoś spazu.
Ale jaka sama prawda? Teraz mi przedstaw argumenty, jakie tam przedstawiłeś.
No bo... To, czyli mówisz, że Danio kłamał.
Powiedziałeś, że okradam widzów.
Czyli mówisz, że Danio kłamał. I czemu wysłałeś swoich widzów, żeby zreportowali filmik Liska? Wiem, że teraz się kolegujecie czy coś, ale po co?
To znaczy filmik oszust na Vesacim, tak?
Czemu? No, co?
Byłem na odcinku? Nie. Dostał reporta za wprowadzanie w błąd i to nie było, to nie jest kurwa powód do robienia dramy, tylko to jest normalny powód zgłoszenia filmu.
Ja nie wiem, a wiesz...
To nie jest tak, że my go zgłosiliśmy bez powodu, bezpodstawnie.
A ja czytałem,
On dostał reporta na film za to, że wprowadzał w błąd, rozumiesz?
ja tam czytałem te komentarze i on tam pisał, że to byłeś ty i głos w sumie brzmi jak twój, ale słuchaj, głos brzmiał...
Ty tak samo dostałeś reporta za szerzenie nienawiści.
<laughs> Kurwa, szerzenie nienawiści, ja pierdolę.
No tak. Jest taki powód w zgłoszeniu na YouTubie.
Jest taki powód w YouTubie. Aha, czyli zreportowałeś mój kanał za szerzenie nienawiści.
Tak.
Po pierwsze, wyzywałeś mnie i na live też mnie wyzywałeś, więc po to jest ta drama.
No tak. Wszedłeś, powiedziałeś, że jestem jebanym pedałem.
Nie, słuchaj.
Nazwałeś mnie na odcinku pedałem. <laughs>
Słuchaj, a ty, patrz, co ty zrobiłeś na live, zacząłeś mnie wyzywać, tak samo w tym oszuście mnie zacząłeś wyzywać. Podobno na innym livestreamie krytykowałeś moje filmy.
Na moim Podobno. I nie dałeś mi kurwa dowodu, że cię wyzywałem.
A muszę, no przepraszam bardzo, muszę ci dowody dawać, no dobra, nie.
Ten oszust z overem, tak? Ej, ten oszust z overem cię wyzwałem.
Tak, no tak, właśnie na tym oszuście.
Czekaj, zbadaj element, daj dowody.
I jeszcze mi ktoś, ja to dopiero wczoraj się dowiedziałem, ktoś mi powiedział, że ty mnie tam wyzwałeś, ja nawet nie widziałem tego odcinka.
<laughs>
Ktoś ci powiedział, ktoś ci powiedział, a ty kurwa jako jego przyjaciel najlepszy uwierzyłeś mu.
Tak, i zobaczyłem, a potem... Słuchaj. Nie,
Super!
Wierzysz na słowo, człowieku.
wiesz, że 10 osób mi powiedziało, że ty na swoim live'ie wbiłeś na mój kanał, oglądałeś filmy i krytykowałeś, więc
Super! Leci!
Ktoś ci powiedział, ja pierdolę Spaza. Ty przedstawiasz takie argumenty, że mi się płakać chce.
10 osób, idioto, przecież ci mówię.
Jakbyś nagrał film z dowodami, to spoko, ale tam nie ma nic.
Jest, no zobacz ten filmik.
Nie dałeś żadnego dowodu, żadnego
Dobra, dobra,
Gość.
SS-a, żadnego filmiku.
czekaj.
Kurwa Spaza, ty jesteś głąbem, ty może jesteś po jak to się mówi?
Ty idioto, kurwa, patrzysz. O, daj mi dowód.
Rekonwalescencji, chłopie, ty kurwa miałeś chyba problemy w dzieciństwie ze sobą. Ty chłopie, ja nie wiem, jakieś
Dobra.
Nadal ma.
fanaberię mi tu przedstawiasz, gościu, jesteś chory, tyle ci powiem.
Jesteś pojebany, stary. Wszystko, co ja w tym odcinku powiedziałem, to jest sama prawda.
Grube słowa.
Patrz, słuchaj.
Nie, grubo.
Nie, dobra, zobacz.
Ale co ty tam powiedziałeś? Bo ja czekam, aż mi kurwa przedstawisz argument.
Filmik Danio
JS.
wyjaśniłem. Wyjaśniłem też tego, co, że ten z Liska filmik, chociaż nie wiem, co wy tam gadaliście, ale zreportowałeś go za nie pamiętam już co, bo nie słuchałem cię w chuju.
Vesaczi. Vesaczi, znasz Adriana?
I tak samo ten filmik, zobacz, tutaj widzów wyzywałeś, pisałeś komentarz do Taksiego, wyzywałeś go od jemanego
Czekaj.
Dobra, zamknij mordy
dzieciaczka.
Ale wiesz,
już.
<laughs> Zamknij mordy.
że ten komentarz Daxiego to jest zwykłe zbadaj element.
Słuchaj, ty wyzywałeś go...
On tam mi napisał...
Jakie zbadaj element, co ty kurwa pierdolisz?
Zbadaj element to jest kurwa przerobienie tekstu. Ja go nie wyzwałem, pajacu jebany, nie masz dowodu.
Wyzywałeś widza od...
Mogłeś wejść pod film.
Wyzywałeś go od małego 15-latka, a ty sam kurwa idioto masz 14 lat, więc co ty kurwa pierdolisz?
A masz 16 lat, jesteś po rekonwalescencji. Powiedziałem ci to drugi raz.
Ja
I to jest trudne słowo.
Mądre słowo, mądre słowo.
pierdolę, co ty pierdolisz, stary. Stary,
No, trudne.
Nie no, gościu nie ogarnia słowotoku polskiego, bo mieszka w jebanej Irlandii.
nie. Ale zobacz. No, no kurwa i przynajmniej więcej w życiu osiągnę niż jakiś jebany kurwa kastrat, co nie?
Ej, Spaza, weź skończysz pierdolić.
Na razie
Słuchaj, dobra,
Powiedz mi,
nagrywasz Minecrafta,
słuchaj.
ile dostajesz z tej
mordo.
Słuchaj.
swojej kurwa tego?
Zobacz, zobacz.
Ej, ludzie będą oglądać wyzywanie się dwóch osób?
Słuchaj, dobra, zobacz. Zobacz swoje filmiki i w jaki sposób ty się zwracasz do rodziców na przykład. Mówisz, że o, ojciec mi wpierdolił i tak dalej.
Hey, wake up. No bo sobie bekę,
To nie...
Ale to jest
stary, robisz
Gościu!
satyra,
Słuchaj,
A
To jest
człowieku!
Gościu!
ale to...
satyra.
To jest sarkazm, ironia!
wiesz, że moi rodzice to oglądają i
Słuchaj,
Sarkazm, ironia.
cisną bekę z tego?
bekę se... Dobra, nie, to jest normalne robić se bekę, że cię ojciec wypierdolił.
Wikipedia, zobacz, co jest znaczenie tych słów.
No, jesteś
No tak, no jak
Normalna sprawa,
zajebisty.
No i tak, no i
człowieku,
ktoś ma
to jest
dystans.
poczucie
śmieszne i ludzi to
No,
humoru i ma
Jezu,
to jest...
bawi.
stary!
dystans do siebie.
A tak samo, słuchaj, słuchaj, słuchaj. Wbiłem raz na...
Płaczesz, bo ty się na tym nie wybiłeś i tyle.
Zamknij mordę. Patrz, słuchaj, słuchaj, wbiłeś tego,
Nie znasz jego rodziców.
No co się teraz czepiasz?
wbiła twoja mama raz na live, bo weszłem na tego live'a i twoja mama wbiła.
Weszłem, weszłem, weszłem.
Ty...
<laughs>
No i wyjebane mam, stary.
Wszedłem!
Weszłem, weszłem,
Typie,
Może po
weszłem, weszłem,
wszedłem!
angielsku...
weszłem.
Ej, ale Vesaczi!
Dobra.
Weszłem, przestery masz, przestery masz.
Vesaczi!
Może po angielsku
Ej,
Wszedłem.
zaczniemy...
Vesaczi, on jest z Irlandii, czy jak tam?
Może po angielsku zaczniemy gadać.
<laughs> No może.
Ireland.
Nie.
Don't polnisz język, coś, co?
Dobra, może po angielsku zaczniemy gadać i
Dawaj.
Do you speak Polish?
zobaczymy, jaki jesteś kozak.
Do you speak Polish?
Kurwa, jaki akcent, dobra.
Bolisz mi chuja spaza.
I patrz.
<laughs>
Dobra, nie, jak ja mam, ja z tobą pogadam w cztery oczy, a nie jak jakieś pedałki tu siedzą.
Ej, nie, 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 nie. Cztery oczy, kurwa, przez TeamSpeaka.
Ustawka.
No dobra, wypierdalaj.
Zacząłeś mnie wyzywać pierwszy.
Ustawka, weźcie się pobijcie.
IM, przyjedź z Irlandii.
Dajcie mu powiedzieć. Czekajcie, dajcie mu
Dobra, poszedł se, dobra.
Wyszedł, wyszedł.
Dobra, teraz wy na live napiszcie, co sądzicie o tym pajacu.
Ja pierdolę.
Dobra, słuchajcie, ja to na YouTube'a wrzucę, będziecie mogli sobie to zobaczyć wszystko.
JS, JS.
Jebany nie ma się o co czepiać.